Teraz proszę o zabranie głosu pana posła Michała Wawra. Uszanujcie państwo to, że przedstawiciel klubu parlamentarnego chce zabrać głos w dyskusji nad ważną dla Polaków sprawą. Panie pośle, bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jeżeli wyborcy liczyli, że nowa kadencja przyniesie wyższy poziom debaty na tej sali, no to się niestety już drugiego dnia bardzo rozczarowali. I mówię tutaj do obu stron sali. A jeżeli wyborcy liczyli, że nowa kadencja przyniesie naprawę wymiaru sprawiedliwości, to patrząc na listę kandydatów do Krajowej Rady Sądownictwa, również się bardzo rozczarowali. Z obu stron, i z PiSu, i ze Zjednoczonego Centrolewu, wystawieni zostali kandydaci, którzy są politycznymi awanturnikami, umoczonymi w trwającym, trwającą od ośmiu lat wojnę o sądy, skompromitowanymi publicznie, którzy nie dają żadnej rękojmi tego, że będą pracować na rzecz uzdrowienia polskiego wymiaru sprawiedliwości, a wręcz przeciwnie, będą walczyć o wymiar sprawiedliwości jako zbójeckie łupy rozszarpywane pomiędzy PiSem a Platformą o to, kto będzie rządził sądami, które powinny być niezawisłe. Dzisiaj oglądamy zawłaszczanie Krajowej Rady Sądownictwa. Kolejne odcinki to będzie Trybunał Konstytucyjny i Sąd Najwyższy i można już w tej chwili, w dniu dzisiejszym przewidzieć, jak ten serial będzie się rozwijał, jak będzie trwał i że niestety to nie jest ostatnia awantura na tej sali sejmowej. To są wojenki, które nie mają większego znaczenia dla milionów Polaków. Polacy oczekują, że ktoś zrobi coś nie z Krajową Radą Sądownictwa, nie z Trybunałem Konstytucyjnym. Oczekują, że ktoś coś zrobi z sądami rejonowymi, gdzie przez długie miesiące i lata nie można się doczekać na wyrok w najprostszej sprawie, gdzie przedsiębiorcy nie mają pewności, że umowy, które zawierają, będą w stanie potem wyegzekwować sądownie. Ja jako radca prawny się z tym zetknąłem w praktyce. Zetknąłem się w praktyce z tym, że na koniec rządów poprzednich Platformy Obywatelskiej stan sądownictwa był fatalny, a na koniec rządów Prawa i Sprawiedliwości stan sądownictwa to jest kompletna ruina. Wy zostawiliście w stanie złym, wy zostawiacie w jeszcze gorszym, a Polacy chcieliby, żeby ktoś przyszedł i naprawił organizację sądownictwa. Nie zmienił nominowanych politycznie przedstawicieli na samym szczycie tej struktury, tylko naprawił funkcjonowanie sądów rejonowych, sądów okręgowych i awanturnicy zgłoszeni do Krajowej Rady Sądownictwa dzisiaj nie pomogą w tej sprawie. Konfederacja będzie głosować przeciwko kandydatom zgłoszonym i z jednej, i z drugiej strony i apelujemy do pozostałych posłów o to samo. Odrzućmy razem te kandydatury i zwracam się do pana marszałka.
Żeby po odrzuceniu tych kandydatur zwołać spotkanie w cywilizowanych, kulturalnych warunkach, spotkanie przedstawicieli klubów, na których będziemy w stanie wybrać takich posłów, prawników z naszego grona, którzy niezależnie od przynależności politycznej zostaną przez wszystkich zaakceptowani ponad podziałami i będą w stanie przyjąć jedną prostą misję: naprawić polskie sądownictwo, a nie zawłaszczać je dla jednej z partii, które tutaj siedzą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle, bardzo i z całego serca podziwiam pana niezachwianą wiarę w człowieka i w polski parlamentaryzm.